drugiego listopada rozpoczęły się główne prace związane z rozbudową ulic Górnej i Koralowej na Bezrzeczu. Prace zostały skoordynowane z prowadzoną przez miasto Szczecin przebudową ulicy Koralowej. Na odcinku modernizowanym przez powiat policki został wprowadzony ruch wahadłowy.
To bardzo wielkie zadanie z perspektywy finansowej, bo to około trzynastu milionów złotych realizacji. Jesteśmy na etapie no już tego najtrudniejszego momentu dla mieszkańców, którzy my Policzanie jeszcze po części przeżywamy na odcinku Police-Szczecin. Ale tam wszystko idzie zgodne z planem. Mamy pewne opóźnienia, które wynikały z późniejszego rozpoczęcia inwestycji, ale to są kwestie na przestrzeni półtora roku, które mamy nadzieję, że realizator wyrówna.
Wykonawcą inwestycji jest firma Eurovia Polska S A. Na remontowanym odcinku zostanie między innymi wymieniona nawierzchnia i rozbudowana kanalizacja deszczowa. Termin zakończenia prac został wyznaczony na trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Proszę uprzejmie wszystkich mieszkańców Bezrzecza o wyrozumiałość. No, nie da się wyremontować drogi nocą, żeby w dzień można było jeździć i tu niestety trzeba przecierpieć. Myślimy, że efekty, tak jak mam nadzieję zauważalne są już efekty na drodze Police-Szczecin, te finalne, yy, oddadzą nam te wszystkie troski i cierpienia, które musimy przeżyć.
Inwestycja uzyskała dofinansowanie w ramach Rządowego Funduszu Polski Ład, Program Inwestycji Strategicznych w kwocie ośmiu i pół miliona złotych oraz w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg w kwocie cztery miliony trzysta tysięcy złotych. Ponadto wsparcia finansowego udzieliła gmina Dobra. Pozostała część środków pochodzi z budżetu powiatu polickiego.